Zmienne warunki drogowe, już od początku rajdu najtrudniejszym problemem był właściwy dobór opon. Jak zwykle przed pierwszym OS-em wyczuwalna była pewna nerwowość. To nie tylko pierwszy odcinek specjalny w rajdzie, ale w całym sezonie. Leszek Kuzaj, zapewne dla odprężenia, osobiście sprawdzał, czy po zmianie kół śruby zostały wystarczająco dobrze dociągnięte. Po raz pierwszy widzimy belgijski serwis nowego samochodu Teamu Renault. Być może na kolejnych rajdach obsługą Megana Maxi zajmą się Polacy, ale premiera odbywa się w asyście mechaników znających auto naprawdę dobrze.
Okej.
Z drugiego odcinka specjalnego zjeżdża również nowe Subaru Hołowczyca i Wisławskiego.
Krzysztof, powiedz, jakie pierwsze wrażenia po dwóch OS-ach?
No cóż, bardzo jednorodna nawierzchnia, to nam pomaga. Myślę, wszystkim jest bezpieczniej, bezpiecznie się jedzie. Obawiam się drugiej, trzeciej pętli, gdyż jeżeli będzie rozmarzało, wtedy się zrobi glajka, takie błoto na drodze i tu mogą być problemy. W tej chwili normalnie jedziemy, wszystko jest w porządku, w aucie się nic nie dzieje. Drugi OS już tym samochodem.
Na pierwszym OS-ie byliście lepsi o 20 sekund od Wyszyńskiego. Powiedz, jak mocno starałeś się jechać? Czy to był max, czy jeszcze nie?
Nie chciałbym nigdy tak spekulować, ja to sobie wolno jadę, a koledzy nie, tak samo szybko jechałem, jak mogłem, oczywiście z pewną granicą, z rezerwą na poznanie samochodu, ale jak gdyby, no, ja zawsze daję z siebie wszystko. Może ryzyko jest na innym poziomie, ale jak gdyby technicznie staram się wykorzystać to, co potrafię.
Jeśli porównywałbyś to auto z Fordem i Toyotą, jakie są główne różnice?
No cóż, no każdy z tych samochodów ma swoje zalety. Subaru jest takim samochodem, powiedziałbym, chyba uniwersalnym, bo drobne próby na asfalcie, no z tym, że uważam, że to jest taka dygresja, jest bardzo widowiskowy, że Subaru właśnie daje tą technikę, uważam, jeszcze bardziej przesadzoną od Toyoty, mówię oczywiście o ślizganiu się do zakrętu. No Ford zdecydowanie jest najszybszy na krętych asfaltach, gdzie przyczepność się liczy i sprawność samochodu. On jednak w tym krótkim kompakcie jest fantastyczny. No każdy z tych samochodów ma swoje zalety.
Na tegorocznym rajdzie zimowym odbył się, rzec by można, festiwal Mitsubishi Lancera Evo 3. Na trasie pojawiło się aż 7 takich samochodów. Wszystkie schomologowane w grupie N. Kolejno pojechali z numerem 5 Waldemar Doskocz i Jakub Mroczkowski. Dla kierowcy to pierwszy start samochodem z napędem na 4 koła. Numer 4 to Piotr Świeboda i Andrzej Górski. Załoga dobrze zgrana w udanym minionym sezonie. Dla nich to już drugi rok startów Lancerem. Z siódemką również drugi sezon w Mitsubishi Wiesław Stec i Maciej Maciejewski.
Z ósmym numerem startowym Leszek Kuzaj i Artur Skorupa jadą ze sobą pierwszy raz. Dopiero okaże się, czy potrafią dobrze się porozumieć. Po serii Lancerów Renault Megane Maxi z nową załogą teamu Renault, Januszem Kuligiem i Jarosławem Baranem.